Dzień dobry, moje słoneczko. Jestem taka szczęśliwa ogólnie dzisiaj. Od rana super wiadomości. I chcę powiedzieć, że to wszystko nie jest trudne, jeżeli chcesz czegoś, pragniesz z wszystkiego. Ja jestem tego zdania, że dopóki żyjemy, po prostu możemy zdziałać naprawdę cuda w życiu. W tym dowodem jest tego to, że po prostu wyszłam z choroby, z ciężkiej choroby, jakim było stwardnienie rozsiane. Wiem, że to jest nieuleczalna choroba, powiesz, że jesteś głupia i w ogóle tak, ale to wszystko siedzi w głowie. I powiem Ci, że ja w tym miesiącu ja przyciągam fajne, fajne dziewczyny, znaczy nie mam ich jeszcze, to jest mój początek ogólnie tej kariery tutaj w mojej firmie, ale po prostu pozytywne nastawienie do wszystkiego to jest w ogóle klucz do kluczów, klucz kluczów, do żeby mieć pozytywne życie. Też jestem matką, też mieszkam za granicą, też nie jest łatwo, wiadomo, że moim zdaniem łatwiej jest w Polsce, jeżeli jest obok ciebie rodzina, mama, która ci pomaga przy dziecku. Nie, ja tego nie mam tutaj w Holandii. I wiesz co, ale jeżeli sobie postanowisz coś, że po prostu tak będzie, to wszystko manifestuje do tego, że po prostu wszystko będzie się skupiać na tym, że po prostu chcesz dojść do tego twojego celu, tak? Ja kiedyś miałam, ogólnie miałam cel, żeby wyjść z choroby, jeżeli bym poszła w depresję, bo mogłam iść w depresję, to nie, po prostu by się to wszystko nie zmanifestowało. Ja nie chciałam tego, ja chciałam mieć dobre życie i Wam powiem, że grunt to jest naprawdę pozytywne nastawienie, nawet jak jest hu. I wiesz, no i w każdej, powiem Ci, że w każdej rodzinie jest jakieś gówno, w jednej większe, w drugiej mniejsze, także to wszyscy jesteśmy równi, tak? Jeżeli sobie fajnie poukładasz wszystko, no to idzie wszystko przezwyciężyć. Słoneczko, a jeżeli nie czujesz pozytywnie, no to sobie kup pozytywum. Ja też czasami mam takie, <laughs> ja też mam czasami takie dni, że wstaję i kurczę i wiesz, twierdzę, że jestem do dupy, za przeproszeniem, ale czasami też pomodlę się i w ogóle wszystko się zmienia, tak? Pomodlę się czasami o to, czego ja pragnę. I powiem Ci, że jeżeli masz cel w życiu, bo człowiek bez celu jest, idziesz kurde wnikąd, a jeżeli masz cel, to po prostu zdziałasz naprawdę cuda. Słoneczka, więc ja teraz mówię do Was, że chciałabym ogólnie przyciągnąć do siebie teraz fajne dziewczyny do mojego zespołu. Jeżeli stwierdzisz, że chciałabyś ze mną pracować, to kochana, napisz do mnie na priv, no i po prostu się połączymy, tak? Ja Cię poprowadzę, bo wiem, jak już to robić. Tutaj idziemy według schematu i będziemy szły naprawdę. Powiem Wam tak, że jeżeli ja chcę stworzyć zespół, które dziewczyny, żeby ich serduszka po prostu się śmiały, tak? Żeby były radosne i w ogóle <laughs> nie ma, że nie ma takich rzeczy niemożliwych, tak? Także jeżeli się przyłączysz, to będzie wesoło. Przede wszystkim ja stawiam na, żeby mój zespół był wesoły, ponieważ też pochodzę z takiej rodziny, gdzie było Dużo, dużo muzyki. Mój tata grał w zespole, także tutaj wesoło i tańczymy i śpiewamy. Także słoneczko, odzywajcie się do mnie na priv, no i co, no i buziaczki.